Witajcie kochani, chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć, jak ustawić sobie odpowiedź ustną na jedno z tych pytań jawnych, które macie na liście na egzamin ustny z języka polskiego, i to jest to pytanie dotyczące dobra i zła, ich pochodzenia i miejsca w świecie. Trzeba omówić to zagadnienie na podstawie znanych fragmentów Biblii i w odpowiedzi uwzględnić kontekst. Pytanie jest o tyle trudne, że Biblia jest zbiorem bardzo wielu ksiąg, które powstawały w różnych y, czasach y, i tamtej te problematyki moralnej jest niezwykle dużo, więc trzeba będzie coś wybrać. Podejście jest różne w różnych księgach. Ja już nie mówię o, o tym, że ta problematyka etyczna różni się w Starym i Nowym Testamencie trochę, prawda, to podejście. Ale zacznijmy odpowiedź od historii wygnania człowieka z raju, od Adama i Ewy. I tutaj oczywiście tą stroną dobrą, tym źródłem dobra będzie Bóg, który stwarza świat przyjazny człowiekowi. Oczywiście my tutaj przyjmujemy perspektywę dobra i zła w taki sposób, że w jaki jest no, opowiedziana ta historia w Księdze Rodzaju z perspektywy człowieka, prawda? Bóg obdarza człowieka właściwie wszystkimi dobrami, które mu są potrzebne. Stwarza dla niego piękny ogród, w którym może żyć zupełnie beztrosko. I teraz tą stroną złą, która sprawia, że do świata zamieszkiwanego przez ludzi wkradnie się właśnie nieszczęście, zło, choroby, śmierć, oczywiście jest ten szatan, wąż. I teraz zwróćmy uwagę, że szatan działa poprzez kobietę. Czyli Adam jest tym wiernym sługą Bożym, w każdym razie trochę wierniejszym od Ewy, natomiast zło pojawia się w świecie człowieka, dlatego że Ewa, kobieta, posłuchała szatana, podszeptów szatana. Pamiętajmy, że ten zakaz zrywania owocu z drzewa wiadomości dobrego i złego można by, można interpretować też jako taki zakaz samodzielnej, intelektualnej eksploracji świata. Zobaczcie, kiedy, kiedy Adam z Ewą zjadają ten owoc, jakby zmienia im się zupełnie spojrzenie na rzeczywistość, tak jakby im spadały łuski z oczu. Poznają dobro i zło. Wcześniej go nie znali. I takim symbolicznym momentem, który o tym mówi, które sprawia, że jakby uświadamiają sobie, że mogą zrobić coś nie, niedobrego albo że zachowują się, czy mogą się zachować niewłaściwie, jest to, że oni sobie szukają, szukają jakiegoś okrycia, prawda? Czyli tutaj od razu widzimy, że obszarem szczególnie takim wrażliwym jest sfera płciowości, erotyki. Ale no, na maturze nie ma za dużo czasu, żeby w takie rozważania się wdawać. W każdym razie warto odwołać się do tej księgi rodzaju i wspomnieć o Adamie i Ewie, o wygnaniu z raju i o jego przyczynach. Czyli Adam i Ewa złam, łamią boski zakaz zrywania owocu z drzewa wiadomości złego i dobrego, czyli w zasadzie taki zakaz samodzielnego myślenia, decydowania o tym, co dobre i co złe. I tą taką buntowniczką jest tutaj właśnie Ewa. Źródłem tej, tego buntu jest szatan, Bóg jest źródłem dobra. Następną opowieścią, którą warto wspomnieć, jest opowieść o Ablu i Kainie, pierwszych ludziach, którzy no, są ilustracją tego, tej, tej zdolności, tego grzechu zabijania, tak? Czyli Kain i Abel chcieli się podobać Bogu, składali mu rozmaite ofiary, z tym, że Bóg przyjął z, z większą radością, z wdzięcznością ofiary Abla. I Kain z zazdrości postanowił zabić swojego brata. Tutaj nie będę się wdawać w takie antropologiczne różne interpretacje, bo Abel był, wiódł taki raczej pasterski, koczowniczy tryb życia. Kain był już tym hodowcą, no, przepraszam, tym, który już uprawiał ziemię, I tutaj się interpretuje tą całą historię jako taką rywalizację czy ilustrację tego, tej, tej rewolucji neolitycznej, prawda? Czyli Kain jest, jest już człowiekiem wiodącym osiadły tryb życia, żyje z tego, co urodzi mu ziemia. No i wiadomo, że ten osiadły tryb życia się przyjął. Natomiast tych koczowników, no przynajmniej obecnie jest bardzo mało, czyli Kain wygrał w tej rywalizacji o przetrwanie. Natomiast nie wiemy, dlaczego Bogu podoba się akurat ofiara Abla. Natomiast na pewno Kain jest pokazany, ukazany jako ten, którego zazdrość doprowadza do pierwszego w dziejach ludzkości zabójstwa. Więc tutaj źródłem zła oczywiście jest człowiek i jego zawiść, rywalizacja z drugim człowiekiem. Więc znowu bardzo w sumie głęboka myśl na temat źródeł nieszczęść, które w wyniku wojen, rywalizacji się pojawiają. Jakiego rodzaju jeszcze zło widzimy? No to zło, które wynika z nieprzestrzegania pewnych norm dotyczących seksualności i to jest w opowieści o Sodomie i Gomorze, prawda? I znowu człowiek jest źródłem oczywiście tego zła tutaj. Sodoma i Gomora, czyli miasta, w których dopuszczano się różnych takich no, wybryków o charakterze erotycznych, które się Bogu nie podobały, też nie będę się wdawać w szczegóły, i Bóg postanowił po prostu te miasta wytracić. Ocalił rodzinę Lota i mamy tę opowieść o wyjściu rodziny Lota z Sodomy. W każdym razie można, można by tu jeszcze zwrócić uwagę na ten aspekt, nie tylko rywalizację między ludźmi, Kain, Abel, o to, kto jest milszy Bogu. Tutaj mamy ten złamanie zasad moralnych.
Może jeszcze udałoby się na, na maturze powiedzieć parę słów na temat Księgi Hioba, bo to zło, którego człowiek się dopuszcza, jest spowodowane jego namiętnościami, jego słabością. No i Bóg w przypadku Sodomy i Gomory to zło karze i to bardzo surowo. Ale mamy jeszcze Księgę Hioba i w tej Księdze Hioba e, sam Bóg wydaje się e, sprawcą ludzkiego nieszczęścia, prawda? Ale znowu e, zwróćmy uwagę, że tutaj mamy taki rodzaj umowy między szatanem i Bogiem. To jakby szatan, szatan próbuje Boga przekonać, że Hiob, ten najwierniejszy z wiernych, pod wpływem rozmaitych nieszczęść odwróci się od Boga. I Bóg postanawia wystawić go na bardzo srogie próby. Odbiera mu właściwie wszystko, co Hiob miał, a Hiob konsekwentnie trwa przy Bogu. I teraz ta księga jest bardzo ciekawa, ponieważ no, mm, można by tu podyskutować, polemizować z taką postawą Hioba. Ta, ta księga daje takie duże pole do popisu dla tych, którzy by chcieli, prawda? Bo o ile szatan namawia Boga do, do wystawienia Hioba na próbę, to jednak Bóg się na to godzi, prawda? I te wszystkie nieszczęścia takie no w zasadzie chyba niemożliwe do uniesienia, bo i trąd, utrata majątku, utrata całej rodziny, to wszystko na tego Hioba spada. Więc tutaj można by się zastanowić, kto jest źródłem zła, tak? Człowiek jest do końca wierny, do końca szlachetny i może jakieś pole do dyskusji. I teraz jeśli chodzi o kontekst do tego pytania, do tego zagadnienia, to może zrobić to odważnie, czyli zestawić ten Stary Testament, te opowieści na temat złych uczynków ludzi i diabelskich podszeptów, prawda, które do nich prowadzą najczęściej, z Kandydem Woltera i z tą zawartą w Kandydzie polemiką z filozofią Leibniza. Leibniz uważał, że żyjemy na, naj, na najlepszym z możliwych światów, prawda? Jeśli pojawia się, pojawi się na świecie zło, to dlatego, że jest ono jakoś usprawiedliwione większym dobrem, dobrem całości. E, oczywiście Leibniz tutaj odwoływał się do Boga. Bóg jest źródłem tego dobra, którym jest świat czy wszechświat. E, I Bóg stworzył ten świat w sposób najlepszy z możliwych. Leibniz mówił też o takiej przedustanowionej harmonii, prawda? Czyli wszystko dzieje się zgodnie z pewnymi idealnymi regułami wymyślonymi przez Boga. Natomiast tekst Woltera podaje w wątpliwość te, ten leibnicjański taki zachwyt nad rzeczywistością stworzoną przez Boga w sposób doskonały. Tutaj oczywiście głosicielem tez Leibniza jest taki mistrz, nauczyciel Pangloss, natomiast życie i te niebywałe dramaty, nieszczęścia, które się przytrafiają bohaterom, no, pozwalają jakby weryfikować słowa Panglossa. Czyli można by tutaj zestawić tę historię biblijną o świecie stworzonym przez Boga jako doskonały, dobry, przyjazny dla ludzi i świecie, w którym zło wkrada się do życia człowieka wskutek jego własnej, no nie wiem, naiwności, niewierności, łamania pewnych zasad, które, które Bóg narzucił, z taką refleksją zawartą w powiastce filozoficznej Woltera. Czy aby na pewno Jest tak, jak zakładał ten religijny bardzo filozof Leibniz, który przepisywał Bogu stworzenie rzeczywistości najlepszej z możliwych i próbował jakoś tłumaczyć istnienie zła dobrem większej całości.